Proszę o zabranie głosu pana Kornela Morawieckiego.
Problemem nie jest generał Jaruzelski.
Kornel, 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 Kornel.
Problemem jest zdrada, zaprzaństwo, problemem jest kłamstwo. Musimy przeciw temu zaprotestować nie tylko raz w roku tutaj pod tą willą pana generała. Jaruzelskich jest w Polsce pełno. I oni muszą odejść. Muszą odejść z polskiej polityki, z polskiej historii. Muszą znaleźć swoje miejsce na śmietniku tej historii.
Tak jest!
To jest nasze zadanie, nasze polskie zadanie. I dopniemy tego. Dopniemy tego, jak nie my, to pokolenie wasze, młodych ludzi, którzy tu jesteście. Dziękujemy wam za to, że pamiętacie o solidarności, o wolności, o Polsce. Będziemy razem, będziemy razem na polskim kierunku. Zwyciężymy!
Zwyciężymy, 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 zwyciężymy.
Szanowni Państwo, teraz głos zabierze redaktor Piotr Semka.
Drodzy Państwo, ta demonstracja jest już chyba 15. Ta tradycja zaczęła się w połowie lat 90. I to jest demonstracja, którą zawsze starano się wyśmiać. Na początku kreowano ją jako demonstrację kombatantów, którzy nie mogą się przyzwyczaić do tego, że świat się zmienia. Ale potem, kiedy odkryto fenomen, że przychodzą tu ludzie młodzi, zmieniono taktykę. Pojawiły się złośliwe opinie, że przychodzą tutaj ci, którzy tęsknią za tym, że byli za młodzi, aby być internowanym czy walczyć w noc grudniową. Nie, to tylko dowód tego, że Polska jest krajem, w którym żyją te idee solidarności. Bo jeżeli przychodzą tu młode twarze, to jest to dla Urbana, Kiszczaka i Jaruzelskiego prawdziwy powód do przerażenia, bo to znaczy, że ta pamięć przetrwała i im młodszą twarz widzę tutaj, tym bardziej czuję się pewny, że prawda o kłamstwie, jakie głosi generał Jaruzelski o nocy grudniowej, będzie demaskowana. Bo generał Jaruzelski stosuje chytre chwyty. Mówi, historia mnie oceni, ale jednocześnie sam zadbał, aby protokoły z posiedzeniem KC PZPR zostały spalone. A więc historia, ale po spaleniu akt.
Mówi, politycy, proszę bardzo, jeżeli tak przejęci są moimi winami, niech mnie skażą. Ale kiedy w latach 90. pojawiła się groźba, że stanie przed Trybunałem Konstytucyjnym, wrzucił pogróżkę, że mogą spaść różne aureole, co było aluzją do ubeckich teczek. I jeszcze jedno, generał uwielbia odgrywać dzisiaj angielskiego lorda, dżentelmena. Chwalcy mówią, że jest polskim szlachcicem. Szkoda, że nie mówił wtedy, w latach 80. o swoim pobycie na Syberii, że teraz wymachuje tym jako czymś, co ma wykreować jego wizerunek starego polskiego patrioty. Proszę Państwa, dzisiaj gromadzimy się z okazji 13 grudnia, ale ja urodziłem się i zawsze w duchu jestem gdańszczaninem. I dlatego przypomnę jeszcze grudzień 70, grudzień, w którym padały strzały w Gdyni, w Szczecinie, Gdańsku i Elblągu. I pozwólcie jeszcze Państwo, że powiem o jednej, o dodatkowej ofiarze stanu wojennego, która tutaj nie została wyczytana. To działaczka Solidarności Walczącej z Gdyni Wiesława Kwiatkowska. Ona w latach 90. na łamach Dziennika Bałtyckiego pisała o skandalu procesu generała Jaruzelskiego. Procesu, który tak kreowano, aby nikogo nie skazać, aby trwał w nieskończoność. I ona jako jedyna została skazana za proces o grudzień 70, ale dlatego, że wytoczył jej sprawę sędzia, który poczuł się skrzywdzony opiniami jej, że ten proces jest robiony tak, żeby niczego nie wyjaśnić. Wiesława Kwiatkowska była, już nie żyje. Parę lat temu odeszła od nas. To był człowiek, który kochał Polskę i który nie mógł znieść tej niesprawiedliwości. Jej pękło serce. Jej zdrowie zostało tą świadomością niesprawiedliwości grudnia 70 złamane. Ale tym bardziej właśnie w imię jej pamięci bądźmy tutaj, bo ci wszyscy ironiści, którzy mówią, no przychodzą młodzi, a dlaczego nie przychodzą byli internowani i byli więźniowie? Odpowiem dlaczego. Dlatego, że są często już nie wierzą w żadną sprawiedliwość, nie wierzą w nic. Są bardzo często złamani i żyją z nędznych pensji. Parę tygodni temu jeździłem jako dziennikarz Rzeczpospolitej i robiłem wywiady z ludźmi uczestniczącymi w grudniu 70. Oglądałem ich skromne mieszkania. Widziałem, że żyją bardzo skromnie. Ludzie, którzy nie otrzymali od państwa polskiego emerytur specjalnych w sytuacji, gdy ubecy i ci, którzy pociągali za cygel grudnia 70, być może dożywają na lukratywnych emeryturach. Dlatego będziemy tu przychodzić pod tą willę, bo będziemy przeświadczać o niesprawiedliwości, o braku rozliczenia ludzi, którzy zamordowali całą tą listę nazwisk, którą tu słyszeliśmy. Ta sprawiedliwość musi nadejść i ta sprawiedliwość jest winna nie tylko za ofiary grudnia 81, ale za ofiary także grudnia 70, a przecież i także najazdu na Czechosłowację w 68 roku. Bądźmy tutaj co roku, nie dajmy się steroryzować kpinami, że jest to tradycja, która powoduje, że generał Jaruzelski musi opuścić. Tak, jeśli nawet w ciągu raz w roku musi opuścić swoją wspaniałą willę, to opłaca się tu przyjść po to, żeby powiedzieć: pamiętamy i będziemy walczyć o sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo. Andrzej Pawłowicz, Liga Obrony Suwerenności.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu Ligi Obrony Suwerenności. Ci, którzy byli tu rok temu, 2 lata temu i 3 lata temu, doskonale pamiętają, co żeśmy tu wyprawiali pozytywnego, prawda? Bardzo mnie cieszy, muszę to powtórzyć, bardzo mnie cieszy, że widzę wiele nowych twarzy i widzę tych, którzy przychodzą tutaj zawsze. Ja chciałem na samym początku wszystkich pozdrowić, bo tutaj kolega wspomniał o grudniu 70. Miał przyjechać z nami jeden z bohaterów grudnia 70, Edmund Hulsz. Niestety ze względu na stan zdrowia nie przyjechał, ale wszystkich was serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, moi drodzy, ten proces tej obłudnej rehabilitacji czerwonego generała pamiętamy, taki bezpośredni, już rozpoczął się w 2005 roku, kiedy Kwaśniewski, przeczuwając tą nadchodzącą klęskę wówczas wyborczą, zaprosił pierwszy raz czerwonego generała, żeby pojechał z nim do Moskwy. I wiecie co? Nie wiem, czy każdy z was widział to zdjęcie, jak Putin pochylony, z parasolem, stoi nad generałem, żeby ochronić go przed deszczem. I wtedy zrozumiałem, i wielu ludzi również zrozumiało, z jaką Polską utożsamiają się władze rosyjskie, z jaką Polską utożsamia się były pułkownik KGB. No z jaką Polską może się utożsamiać? Z Polską podległą, z Polską na kolanach, z Polską Dukaczewskich, Jaruzelskich i dzisiaj Komorowskich. Dzisiaj Komorowskich. Słuchajcie, ja bardzo jestem wdzięczny tym wszystkim, którzy w połowie lat 90. rozpoczęli te spotkania tutaj.
Byłeś ZOMO, byłeś WORMO, teraz jesteś za Platformą.
Zauważyłem jedną różnicę. Tylko
Byłeś WORMO, teraz jesteś za Platformą.
wtedy pamiętam, kiedy mówiło się o czerwonym generale. Żartobliwie niektórzy mówili o spawaczu. Jego wina była oczywista, nikt z tym nie dyskutował. Tylko tak zwane czerwone pająki. Dzisiaj posłuchajcie ludzi, co mówią. A może generał miał rację? A może Lis mówi prawdę w swoim programie?
Zobaczcie, ile się zmieniło. Ale wiecie, co się również zmieniło? Ci wszyscy ludzie przepowiadali, że tutaj będzie się zbierała garstka osób, a zbiera się osób coraz więcej. I zobaczycie, co będzie jutro. Jutro odbędą się manifestacje w całym kraju. Również my, jako Liga Obrony Suwerenności w różnych częściach Polski będziemy manifestować swój sprzeciw. A wiecie dlaczego? Bo uważamy, że ci, którzy przetarli nam szlak, to są ci, którym należy się najwyższy szacunek. Ale dzisiaj za walkę obowiązek spoczywa na naszym pokoleniu. Wiecie o tym? Spoczywa na naszym pokoleniu. Ta walka. I wiecie co? Wiecie, co mi się najbardziej w tym wszystkim podoba? Że coraz częściej występujemy razem. Kiedyś szliśmy oddzielnie. Kiedyś koledzy organizowali to oddzielnie, my oddzielnie, ktoś inny oddzielnie. Dzisiaj organizujemy to razem. I wiecie co? Może jutro do wyborów pójdziemy razem. A może pojutrze Komorowski będzie uciekał z Dukaczewskim z tego pałacu. Bo chyba o to nam chodzi. Żeby w końcu sprawiedliwości w Polsce stało się zadość. Żeby młode pokolenie polskich patriotów, i to średnie i starsze, mogło z dumnie podniesionym czołem chodzić po Polsce i stwierdzić jedno, że może na to, żeby Jaruzelskiego spotkało to samo, co Ceaușescu, jest za późno.
Byłeś w ORMO, byłeś w ZOMO, teraz jesteś za Platformą.
Ale żeby spotkała go sprawiedliwość, czas jest w sam raz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chciałbym podziękować wszystkim Państwu za obecność. Pamiętamy i będziemy pamiętać. To jest obowiązek młodego pokolenia i dlatego przychodzimy tutaj, kontynuując tradycję Ligi Republikańskiej, która w 1993 roku zorganizowała po raz pierwszy manifestację tutaj na ulicy Ikara 5 pod willą autora stanu wojennego. Pozostaje nam tylko jeszcze jedno, żebyśmy doczekali się sprawiedliwości. Szanowni Państwo, pamiętamy o tym, że sprawa przywódców stanu wojennego jest w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Czekamy na tą sprawiedliwość i mamy nadzieję, że w przyszłym roku wreszcie się jej doczekamy, bo tego wszyscy oczekujemy. Dlatego też tutaj się gromadzimy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i spotykamy się w tym samym miejscu za rok. Dziękuję bardzo.
Znajdzie się pała na dupę generała! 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 Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!